Cześć, z tej strony Krecior. A w sumie to mogę już powiedzieć Krabiu, bo tak po prostu nazwałem mnie w szkole i mówili, żebym zmienił na kanale. No, ale może zmienię, nie wiem, nie wiem. Dobra. Dlaczego jest nowy świat? Bo próbowałem grać z Happy Fernem. Happy Fernem po prostu. I nie poszło. Nie poszło po prostu. Jakąś postać chciał dodać i po prostu skasowało świat. Nie wiem, co się stało. Więc gramy od początku. Bierzemy Wilsona, bo Wilson jest bardzo fajny. O, patrzcie, mam spodnie. Random item. Fajnie. No, mam spodenki. Mogę sobie ubrać. No spoko. No są fajne. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. No i co? Jestem. Jestem Wilsonem. Tak jak wtedy. Mamy minimapkę. Modów nie dodawałem żadnych. Chyba tam jeden dodałem tylko. Ale nie pamiętam. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Chciałem grać inną postacią, ale Wilson jest podstawową postacią. Zacznijmy od niego. Nie. Przeklęte złe. Znaczy, nie wezmę tego Firestaffa, bo to jest pułapka, jak nie wiecie. One po prostu, gdy weźmiemy ten Firestaff, zaatakują nas wszystkich. Więc lepiej nie. A jak do nich podejdziemy, patrzcie sobie. Overhome, za chwilę skoczymy. To ja sobie podejdziemy do nich. O, cześć, psiaku. Możemy nawet poprzesuwać. I one nam nic nie zrobią. Dopiero jak weźmiemy ten tutaj Firestaff, zaczną nas atakować. No więc tak, no i lecimy dalej, lecimy. Chciałem zainstalować moda Shipwreck Together. No, nie było to jakieś najfajniejsze. Było coś tam dodane, ale tak beznadziejnie, że no. I powiedzcie, czy chcecie też z Don't Starve'a with Shipwreck normalnego, czy Together. To musicie powiedzieć. Gdzie się będziemy przeniesiemy? Ja chciałbym się przenieść. Gdzie my jesteśmy?
Niedaleko. No ale dobra. Z tego, że mamy tutaj dużo trawki, to pozbieramy. I kamień. Też to kupiłem, a co tam. Tak, dzisiaj też się pewnie pojawi na moim kanale z CS-a. Nie dajecie żadnych łapek, to trochę mnie smuci, bo naprawdę będę żulił, bo widziałem tam w poprzednim filmiku z CS-a było 4 łapki w górę, to wiedziałem, że no kurde, wy to chcecie, no to nagrałem, ale pod ostatnim 0 łapek w górę, no to... Znaczy, Together może jeszcze coś nagram, znaczy no nagrywam teraz. Teraz seria będzie iść prosto z serią CS-a i będzie ogólnie fajnie. Chyba za chwilę ktoś mi wbije do pokoju. Mam otwarte drzwi. O, mamy pająki. Nice. I mamy cave'a. O, dobra. Dobra. Czyli kamień też. O, drugi pająk, spoko. Fajnie. Znaczy i tak znajdziemy na pewno też znajdziemy biom kamienny. Tak, biom kamienny. Chciałem to powiedzieć, bo na pewno znajdziemy. Będziemy tam kiedyś zwiedzać świat, znajdziemy. A jak teraz to możemy gdzieś tutaj obok się osiedlić. Mamy tutaj drzewka. Mamy tam kopalnię i mamy... Co jeszcze mamy? Mamy tam też bawoły. No, bawoła, sorry. Jest jeden bawoł. Bawoł. Tak, bawoł. I napiszcie też w komentarzu, bo ja lubię czytać komentarze, jak tam coś napiszecie, to mogę się pośmiać z wami albo coś. Fajnie się czyta komentarze, fajnie. I co, rąbiemy, no początki, jak to zawsze jest, są nudne. Nic na to nie poradzę, są nudne i będą. No 150 jedzenia, w sensie głodu maksymalnie, 200 sanity i 150 HP. Nieźle. Nieźle staty, niezłe staty. Ale to jest początkowa postać, ona jest naprawdę dobra. Jak na początkową. Mi się wydaje, że jest spoko. Nagramy już 5 minut. No spoko. Jak ktoś będzie wbijał do pokoju, będę robił po prostu... O, tu się oślimy. Będę robił po prostu cięcia, bo nie ma sensu, żebym pokazał, jak ktoś do mnie gada albo coś tego typu. Wiem, że czasami tak było. Wiem. Nie oskarżajcie mnie, że coś. Ale no czasami tak jest. I Tak sobie myślę, że jeżeli znajdziemy tutaj na szybko jakiegoś kamyczka, czy kamienia, tego dużego, to rozwalimy patyczkę. Czy one się będą bić? Serio? Nie, myślałem, że są tak blisko. No dobra, rozwalmy ten kamień, bo potrzebuję 4 te... Jak wypadną mi tylko dwa. Czyli tak trzeba musimy znaleźć jeszcze jeden kamień. Taki stojący, normalny. Czy może... Nie. No szybko. Chcę sens właśnie zrobić, a... A, to jest koniec mapy. O, tu też... No nie wiem, nie wiem. Najwyżej... Nie zrobię sens. Może no sens może jest bardzo potrzebne teraz. Ile do sensu potrzebne? Aha, i tak nie zrobię sensu, bo nie mam złota. No dobra, to się cofamy tu na naszą polankę. Robimy fire pit. O, tu są pszczoły. To może nie, to może gdzieś dalej. Mam zrobioną tylko, więc nie ma co się bać. Tu O, kolejna kopalnia, serio? No myślę, że tutaj może być. Okej. Zerknijmy tam jeszcze, czy... Wiem, tam będą te... Jak one się nazywają? No, będą tam... Ups, klawiaturę sobie usunąłem. Będą tam wilki, wiem o tym dokładnie. Ale łatwiej pokonamy, tak myślę, bo Wilson nie ma żadnych punktów ujemnych do walki. Najedzmy się. Kupę nie będziemy palić, bo ona może się przydać. Zrobimy... Nie, lepiej nie. Raczej nie, raczej na początek nie. Ogniska nie. Tutaj nie. Możemy sobie zrobić kapelusz. Też nam się raczej nie przyda. Aż to.
A, bo mam modem granego. No to w sumie like a pumpkin. Lubię pumpkin, to jest ten. Jak one się nazywają? To są dynie. No to co, będą to rosnąć chyba dynie tylko. No nie wiem, nie wiem. Ale na pewno stworzymy kiedyś. Dobra. Szukajmy sobie w tych właśnie takich o. Bo tutaj są czasami fajne rzeczy. Czasami trawa, czasami coś fajniejszego. Czy jakaś kość. Kości raczej nie. O, i uwaga, uwaga. Stop. Serio? Wow. Czyli science machine zrobimy, ale średnio będzie z Alchemy Engine, ale coś mi tutaj nie pasuje. Że tu nie ma wilków. Usunęli to? To byłoby super, gdyby to usunęli. No, to uciekło. Ale powinny być wilki. <gasps> Chester? Serio? Wow. Mamy Chestera. Jest Chester. Chester! Hej! To jest mój drogi kolega, jak cię fajnie widać. Widzieć. Tam są bagna. Nie. To dobrze. Znaczy bagna tak się będziemy musieli znaleźć na opatrunki, bo są bardzo dobre. Ale przejdźmy się jeszcze po tej pustyni, bo jest dość ciekawa. Ciekawi mnie to, że nie ma wilków, a są kamienie ze złotem. Znaczy ja tam nie narzekam oczywiście, ale zdziwiło mnie to, bo jak grałem sobie tam serwera normalnego, tego starego, zwykłego, to tam były wilki w tych kamieniach. O! Te takie ptaki. Czekajcie, z tego coś wlatuje? Co z tego wlatuje? Chyba kamyczki. Kamyczki się przydadzą. No, kamyczki to jasne, że zbieramy. Mamy flintu dużo, to... A co tam? Starczy nam. Więc zbierzemy trochę, bo kamyczki się przydadzą. Okej, mamy 5 złotka.
Tutaj chyba... O, możemy sobie... Wow! Takie większe skupisko tego tutaj jest. No to co, zbierzemy? A co? O! Gnomek. No to sobie obok naszego domku go damy. Ja mamy ścieżkę. O, ptaszyska. O, tu mamy jedzonko. To też fajnie. Czekajcie, proszę, bo tutaj jest też... To już nasz teren. O! Udało nam się dojść aż tu. Do spawnu. No to fajnie. Nie wiem, wrócimy się tam później. A w sumie... Nie musimy, nie musimy. Ja się nie będę chyba wracał. Bo tam w sumie nie było jakiegoś takiego super terenu, a nie też go zrobiłem. Fire pit, a nie ognisko małe. Teraz jasne. Byliśmy już głodni. Ja bym poszedł w lewo bardzo. Chciałbym pójść w lewo. O, to wilki. One się nie budzą nigdy, dopóki nie zbierzemy tego Fire Staffa. Chyba że je uderzymy, to co innego. O, kretki. Krety. Czyli ja. Czyli... Nie wiem, jak to odmienić. My? Nie, bo to trudno to mi ocenić. Okej, idziemy dalej, idziemy, idziemy. Tą ścieżką pójdziemy. O, sorry za psa, ale jak to psy mają, że szczekają. Chyba że go nie słyszycie, bo mikrofon może mam trochę zaciszony. Ściszony. Nie, ale powinniście go słyszeć, czekajcie. O nie, nie słychać go chyba. I tak bym chciał w sumie. O! Mam kolejną pustynię. I tutaj w sumie to jest duży kamień, ale nie, tutaj chyba jeszcze nie będę robił Fire Pita, tak jak wtedy zrobiłem. Po prostu zrobiłem małe ognisko. Bo nie opłaca nam się tracić kamyczków. Bo raczej wrócić już tam nie zdążymy. A przynajmniej wątpię.
Marchewki będziemy jeść tak już od razu, bo nie mamy miejsca. Zbieramy patyki oczywiście i trawkę też, bo ona bardzo szybko trzeba ją zbierać. Czy wszystkie rzeczy, które da się zbierać. Trzeba zbierać, bo naprawdę później jest bieda z tym wszystkim. Okej. Marchewka, zjemy. Nie, nie chcę dropnąć. Dobra. Dobra, kolejna marchewka, zjemy. No, dobra, Wilson na taki statek wytrzyma. Wiem to. Tu też zjemy. Co mi się tutaj odblokowuje? Czy ja wezmę i zobaczę, co mi się odblokuje. Uwaga. Tu. Aha, aha, spoko. Szybko, szybko, szybko. Nie, nie, nie. Nie w Fire Pita chciałem. No dobra, Fire Pit to się przyda później. I fajne. Mogę spalić? No. Ale fajne, fajne, mi się podoba. Można się pobawić. Chester. Chester, baw się. Masz się tym bawić. Tu też, no mam linkę. No, masz też. Złoto to, kupa, to i to. Okej.